Jedno z najczęstszych pytań, jakie ludzie zadają kapłanom, jasnowidzom oraz badaczom życia po śmierci, brzmi następująco. Czy po tamtej stronie czekają na nas nasi bliscy, ci, których kochaliśmy, ale którzy opuścili ziemski świat? Czy zmarli nas witają, czy też każdy po śmierci zostaje w całkowitej samotności? I im więcej prowadzi się badań oraz zbiera świadectw ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną, tym jaśniejsze staje się, że po drugiej stronie istnienia naprawdę ktoś na nas czeka. Ale kto dokładnie? Okazuje się, że odpowiedź na to pytanie wcale nie jest taka prosta. Pielęgniarki z hospicjów opowiadają o pewnym dziwnym zjawisku. Na kilka godzin przed śmiercią człowiek nagle zaczyna mówić, że widzi zmarłą matkę, ojca, brata albo ukochaną babcię. Jest to zjawisko masowe i za każdym razem opis takiego spotkania jest w przybliżeniu taki sam. Od pacjentów można usłyszeć, że ktoś z wcześniej zmarłych krewnych lub bliskich mówi im, że już czas odejść, pociesza ich i radzi, aby nie bali się przejścia do innego świata. Badaczka doświadczeń bliskich śmierci doktor Phyllis Atwater badała te zjawiska przez wiele dziesięcioleci. Zauważyła ona, że ludzie zazwyczaj widzą tych, którzy już umarli, lecz nie wszystkich, a jedynie tych, z którymi pozostała im ciepła i serdeczna więź. Ale dlaczego po tamtej stronie witają nas bliscy? Dzieje się tak dlatego, że dusza po śmierci nie rozumie od razu, co się z nią stało. Ona słyszy, widzi, odczuwa, lecz nie potrafi jeszcze uświadomić sobie, że ciało już do niej nie należy. I właśnie w tym momencie pojawia się obok ktoś, komu ona ufa. To on może stać się przewodnikiem do świata poza granicą naszego doczesnego istnienia, ponieważ sam już przeszedł tę drogę. Czy jednak wszystkich witają na tamtym świecie krewni i bliscy, czy tylko wybranych? Wiele świadectw mówi o tym, że nie wszystkich, lecz jedynie tych, którzy szczególnie tego potrzebują. Samotnych, przestraszonych, tych, którzy nie wierzyli w życie po śmierci, tych, którzy odeszli zbyt nagle, oraz oczywiście tych, którzy zachowali miłość, którzy uczynili swoje uczucia wiecznymi, czyli kochali naprawdę. Dusza zmarłego przychodzi tylko wtedy, gdy człowiek tego potrzebuje i gdy potrafi odebrać jej obecność. W pozostałym czasie żyje swoim życiem tak samo, jak my żyjemy swoim. Większość świadectw związanych z innym światem mówi o tym, że spotkanie po tamtej stronie jest ruchem wzajemnym. Zmarli czekają na nas dokładnie w takim stopniu, w jakim my sami do nich dążymy. I jeśli za życia więź była silna, emocjonalna, duchowa oraz rodowa, to ona nie znika także po tamtej stronie. Wtedy śmierć staje się jedynie momentem nowego spotkania. Ale jest coś, co dla niektórych ludzi po tamtej stronie może być szokujące. Okazuje się bowiem, że tam mogą nas powitać bliscy nie w takiej postaci zewnętrznej, do jakiej byliśmy przyzwyczajeni. Niektórzy ludzie, którzy wrócili z tamtej strony, opisują, że ich bliscy nie pojawiali się w postaci fizycznych postaci, lecz raczej jako coś przypominającego znajome uczucie.
Nie obraz ani twarz, lecz właśnie poczucie obecności. Jakby ciepła dłoń spoczęła na ramieniu. W takich chwilach ludzie mówią, że rozpoznali bliską osobę natychmiast, mimo że nie widzieli jej oczami. To uczucie rozpoznania tłumaczy się tym, że pamięć duszy działa szybciej niż myśli. A to oznacza, że jesteśmy ze sobą powiązani znacznie głębiej, niż nam się wydaje. I ta więź nie znika ani po śmierci, ani po dziesiątkach lat rozłąki. Ona jedynie zmienia swoją formę. Ale czym właściwie zajmują się dusze naszych bliskich, zanim my do nich dołączymy? Według Wolfa Messinga dusze w zaświatach wcale nie unoszą się w pustce i na pewno się nie nudzą. Mają swoją pracę, swój cel oraz swoje środowisko, a jednocześnie odczuwają nasze emocje. Reagują na nasze myśli, a także znają dzień i godzinę, kiedy będziemy przechodzić do innego świata. To, co dla nas jest dziesiątkami lat, dla nich jest tylko chwilą. Dlatego ci, którzy odeszli dawno temu, mogą nas powitać tak, jakby nie minęły nawet minuty. Zmarli potrafią także opiekować się żywymi z tamtej strony. Istnieje wiele historii o tym, jak wpływali na decyzje żyjących, aby nie zeszli ze swojej drogi. Czasem zmarli nie przychodzą sami, lecz przyprowadzają ze sobą tych, których wcale się nie spodziewaliśmy zobaczyć. Na przykład przodków, o których nic nie wiedzieliśmy, albo ludzi powiązanych z nami prawem karmy. W ten sposób spotkanie po śmierci nie jest tylko radosnym zjednoczeniem, lecz powrotem do własnego kręgu, do tych, którzy byli z nami przez wiele istnień. Właśnie dlatego u niektórych ludzi pojawia się uczucie ogromnej ulgi w chwili śmierci. Opowiadają oni, że w tym momencie poczuli się tak, jakby wreszcie wrócili do domu. Więc kto czeka silniej, my na zmarłych czy oni na nas? Być może odpowiedź jest taka, że rozłąka w rzeczywistości nie istnieje. Ona istnieje tylko tutaj na ziemi, gdzie czas płynie wolno, a pamięć jest krótka. Tam natomiast, gdzie czasu nie ma, oczekiwanie zamienia się w chwilę. Tam nikt nie liczy lat, tam nikt się nie starzeje, tam nikt nie zapomina, tam po prostu się czeka spokojnie i pewnie, ponieważ wszyscy wiedzą, że droga każdego kończy się spotkaniem i każdy prędzej czy później wraca do tych, których kochał. Wolf Messing twierdził, że dusze spotykają się nie tylko jako krewni czy znajomi, lecz jako uczestnicy ogromnego duchowego dramatu, o którym człowiek zapomina w chwili narodzin. A gdy dusza opuszcza ciało, przypomina sobie rol, jakie bliscy odgrywali w jej poprzednich wcieleniach. W ten sposób wyjaśnia się dziwne zjawisko, kiedy umierający widzi nie tylko tych, których kochał w tym życiu, ale także tych, z którymi jego więź sięga znacznie dalej niż ludzka pamięć. Wynika z tego, że spotkanie po śmierci nie jest jedynie emocjonalnym zjednoczeniem, lecz momentem prawdy, kiedy opadają maski i ujawnia się prawdziwe duchowe pokrewieństwo. Wolf Messing twierdził również, że dusza przed śmiercią zaczyna widzieć tych, którzy trzymali jej nić, tych, którzy towarzyszyli jej przez całą ziemską drogę subtelnego świata, nawet jeśli człowiek nigdy nie spotkał ich w fizycznym ciele, istoty te mogą być odczuwane jako bliskie, choć według ludzkich miar krewnymi nie są. Takie spotkania są sprawdzianem, pomocą i jednocześnie przypomnieniem. Dusza ma miejsce, do którego wraca po każdym wcieleniu. Miejsce, które na ziemi nazywamy niebem, lecz które w rzeczywistości jest stanem, w którym dusza wreszcie pozbywa się strachu i samotności. Ale co, jeśli zmarli nie wychodzą na spotkanie? Co, jeśli człowiek odchodzi sam? Tutaj mistycy są jednomyślni. Tak po prostu się nie zdarza. Samotne przejście następuje tylko w najrządszych przypadkach, gdy dusza całkowicie odrzuca pomoc. I nawet wtedy po pewnym czasie i tak ktoś przychodzi. Ponieważ samotność jest stanem wyłącznie ziemskiego umysłu. Dusza jej nie znosi. Dusza dąży do swoich. A więc ktoś na pewno się znajdzie, niekoniecznie bliski w sensie fizycznym, lecz ten, kogo z człowiekiem łączy wspólna duchowa droga. Ale istnieje także druga strona. Niektóre dusze po tamtej stronie czekają na spotkanie tak bardzo, że nawet ingerują w życie żywych. Próbują ostrzec przed niebezpieczeństwem i pomóc uniknąć błędów. Czasami robią to tak wyraźnie, że człowiek nie jest w stanie uznać tego za zwykły przypadek. Wystarczy przypomnieć sobie historię, gdy ludzie rzekomo przypadkowo nie wsiadają do samolotu, który później ulega katastrofie, albo gdy ktoś nagle zmienia trasę i dzięki temu unika wypadku. W ponad połowie takich przypadków ludzie przyznają, że coś ich powstrzymało albo ktoś ich powstrzymał. Zdarza się również, że kilka dni przed wydarzeniem śni im się zmarły krewny, jakby próbował ich ostrzec. Takie epizody sugerują, że więź między światami nie tylko istnieje, ale jest aktywna. I czasami ci, którzy czekają na nas tam, ratują nas tutaj. Ale dlaczego tak bardzo zależy im na byciu blisko? Dlaczego nie znikają ostatecznie? Wolf Messing mówił, że dusze tworzą coś w rodzaju rodziny światła, duchowe grupy, które wcielają się razem raz za razem. Ich zadania mogą być różne, lecz istota pozostaje ta sama. Pomagają sobie nawzajem przechodzić duchowe doświadczenia. A kiedy jedna z nich odchodzi, czeka na pozostałych, ponieważ wie, że cykl nie został jeszcze zakończony. Oczekiwanie nie jest stanem biernym, lecz częścią ogromnego procesu. I im głębsza więź, tym potężniejsza ta niewidzialna praca. Niektórzy, którzy przeżyli śmierć kliniczną, opowiadali, że po tamtej stronie czuli, jakby nie tylko na nich czekano, lecz jakby budowano tam całą drogę światła prowadzącą od śmierci do innej przestrzeni, gdzie wszystko było tak znajome, że powstawało wrażenie powrotu do domu, który zawsze ich kochał. Jeden mężczyzna mówił, że czuł miłość tych, których nie znał w tym życiu, lecz czuł ją silniej niż jakąkolwiek ziemską miłość. Jakby dusza spotykała się nie tylko ze zmarłymi, ale także z tymi, których obecność odczuwała jeszcze przed narodzinami. Ludzie często opowiadają też, że zmarły przychodzi do nich w chwilach strachu, bólu, straty albo zbliżającej się śmierci.
Dzieje się tak dlatego, że w takich momentach nasza powłoka staje się cieńsza, ziemskie szumy cichną i na chwilę zaczynamy słyszeć to, co zawsze było wokół. To znaczy, że to nie inny świat zbliża się do nas, lecz my do niego. I w tym momencie pojawia się to szczególne poczucie obecności, od którego po ciele przechodzą dreszcze. Wtedy staje się jasne, że spotkanie po śmierci jest częścią prawa, które łączy dusze. Możemy przez całe życie zaprzeczać istnieniu zaświatów, śmiać się z mistyków albo bać się o tym mówić. Lecz gdy nadchodzi moment przejścia, mgła się rozwiewa i dusza widzi prawdziwą prawdę. Tam naprawdę ktoś czeka i robi to w sposób, jakiego nikt i nigdy nie robi na ziemi, bez oczekiwań, bez warunków, bez uraz i bez czasu. Takiej więzi między duszami nie da się zniszczyć ani śmiercią, ani odległością, ani zapomnieniem ludzkiej pamięci. Wolf Messing mówił, że spotkanie po śmierci to nie tylko ponowne połączenie dusz, lecz moment, w którym człowiek otrzymuje pierwszą wskazówkę dotyczącą tego, co czeka go dalej. Dusze, które nas witają, pełnią rolę swoistych przewodników. Nie tylko cieszą się, że przyszliśmy, lecz pomagają nam przypomnieć sobie wszystko to, co nasza dusza zapomniała przy narodzinach. Kim jest, skąd pochodzi, z kim jest związana oraz jaką misję wybrała wcześniej. Właśnie dlatego to spotkanie okaże się tak potężne i tak poruszające. Człowiek nie zdąży jeszcze uświadomić sobie, że umarł, a już otacza go strumień miłości i rozpoznania. Wolf Messing mówił, że dusze po tamtej stronie czekają na nas, ponieważ nie możemy rozpocząć dalszej drogi bez tego spotkania. To ono uruchamia proces, który medium nazywał rozpakowaniem tajemnicy duszy. Jest to moment, gdy przed wewnętrznym wzrokiem pojawiają się ważne chwile życia, te, które nazywamy przełomowymi, a ci, którzy czekali na nas po tamtej stronie, pomagają nam zobaczyć to wszystko bez bólu i żalu. To nie jest sąd ani rozliczenie. To jest łagodne, niemal nieważkie prowadzenie, aby dusza nie zagubiła się w nowym stanie. Dusze zmarłych bliskich i krewnych czekają na nas po śmierci, ponieważ to spotkanie jest początkiem nowej pracy. W subtelnym świecie nic nie dzieje się przypadkowo. Każda dusza, która znalazła się tam przed nami, ma swoją rolę. Ktoś pomaga nam sobie przypomnieć, ktoś pomaga nam uwolnić ból, ktoś pozwala zobaczyć własne błędy bez strachu, a ktoś po prostu stoi obok, abyśmy zrozumieli, że nie jesteśmy sami. Wielu ludzi, którzy przeżyli śmierć kliniczną, opisuje dokładnie ten sam moment. Po silnym wybuchu emocji związanych ze spotkaniem po tamtej stronie przychodzi głęboki spokój, którego nie da się porównać z niczym ziemskim. Dusza wchodzi w przestrzeń, w której nikt jej nie pospiesza i nikt nie wymaga natychmiastowych decyzji. Wolf Messing nazywał to pierwszym niebiańskim domem albo korytarzem przejścia, a niektórzy tybetańscy mistycy nazywali to pokojem rozpoznania. Nazwy są różne, lecz zasada jest jedna: dusza musi poczuć się bezpiecznie, aby móc iść dalej. I właśnie tutaj znajduje się najgłębsza tajemnica i prawda. Czekają na nas nie dla samego spotkania, lecz dlatego, co następuje po nim. Spotkanie jest mostem, a za mostem zaczyna się to, co na ziemi trudno nawet opisać, proces zrozumienia przeżytego życia, uzyskania jasności oraz pojęcia sensów, które były ukryte za rutyną, strachami i zamętem. Ale poza tym spotkanie po śmierci jest potrzebne nie tylko nam, lecz także tym, którzy na nas czekają. Ponieważ w tej chwili oni również otrzymują część zrozumienia, część światła i część świadomości własnych powiązań. Witając nas, przypominają sobie swoje role, swoje lekcje i swoją odpowiedzialność. W ten sposób dusze pomagają sobie nawzajem duchowo wzrastać. Nie jest to proces jednostronny. Jest to wzajemna wymiana, na której zyskują obie strony. Spotkanie nie jest jedynie radością. Jest to wspólny ruch w górę ku prawdziwemu boskiemu światłu. Nikt z nas nie wchodzi w pustkę, nikt nie idzie sam, nikt nie ginie. Czekają na nas nie tylko z miłości, lecz z powodu prawdy, z powodu prawa, które łączy dusze, oraz po to, abyśmy nie zapomnieli, kim naprawdę jesteśmy.